Cześć, siemano, mamy dzisiaj 15 kwietnia. Jestem na polu, na którym jest zasiane pszenżyto jare odmiany mamut. I tak patrzę, co tutaj się odwaliło. Może nie wiem, czy widać na filmie. Co to za pasy powychodziły? Na całą szerokość, no długość pola. Co tu się odwaliło? Jedne ciemne, drugie jasne. Teraz się zastanawiam, co tu mogło się stać. W sumie jak robiłem próbę kręconą, to była akcja, że jedna rynienka pokazywała o 50 gram więcej normy wysiewu jak druga. Ale że aż taka różnica by wypadała, no wszystko możliwe, no nie wiem. No. W sumie pierwszy raz taką <laughs> sytuację mam. Wygląda jak po koszeniu. W jedną i w drugą przejazd. A tu dawałem saleczek niedawno. No i na całej długości pola i szerokości. Jakby ta różnica wychodziła 50 gram. No kto wie. O, w oddali dziadostwo latające. Widać? Dalej nie przybliżę. Są dziady dwa żerują. No. Za chwilę przejdę na jęczmień i zobaczę, czy taka sama sytuacja jest. No kurczę, ewidentnie są pasy. A tu lejek zablokowany. No ja. Albo mijak. No nic. Zobaczę, jak na jęczmieniu wygląda sytuacja. Tam w oddali to jaśniejsze to jest dołeczek, co nie był dosiany. I była akcja, wysiewamy ręką. No i wyszła maniana za gęsto. Ale nic tam. Coś się na pewno ukosi. No dobra, wyrwiemy jedną roślinkę. To jest tak gęsto. Zobaczymy. Powiem tak.
Jest korzonek. Głęboko było siane, bo tu była glina. I się bałem, żeby to przykryło dobrze. No i dosyć to wyszło, no kurczę. Pasy. Dobra, na razie.